Liczy się każdy dzień.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Diecezji Łomżyńskiej zaprasza wszystkich młodych duchem na czwarty Festiwal Młodych u Królowej Młodzieży w Płonce Kościelnej. Startujemy 22 czerwca o godzinie 12 w Płonce Kościelnej koło Łap. Tego dnia na scenie wystąpią Już i jeszcze nie, Teoforos. Mega gwiazdą wieczoru będzie zespół TGD, czyli Trzecia Godzina Dnia.
Liczy się każdy dzień.
Zapamiętaj, sobota 22 czerwca, godzina 12, Płonka Kościelna koło Łap. Więcej informacji o festiwalu na www.ksm-lomza.pl oraz na www.plonka2013.blox.pl. Partnerami i sponsorami festiwalu są Gość Niedzielny, Niedziela, Głos Katolicki, Portal Wiara, Portal Opoka, Portal Łomżyńskie 24, Portal Deon, Spes Media Group, Radio Nadzieja, Polskie Radio Białystok, Telewizja Białystok, Drukarnia Top Druk, Wydawnictwo WAM, Aron Europa, Bank Spółdzielczy w Sokołach. Musisz tam być!
Liczy się każdy dzień.